Już działa? Tak, działa. Dobra. Przywitaj się.
Dzień dobry, z tej strony ZeGro TV. Dzisiaj pogramy w CS-a, w LoL i w GTA. I może w Minecrafta, jak zadziała.
Siema jeszcze, ja jestem Radek i Ziomeczki. Wejdźcie na kanał ZeGro TV. Serdeczna łapka, serdeczny sub. No dla nas dwóch. Ale już gramy w CS-a.
Dobra, to zaraz gramy, nie wiem, na zwykłej albo nie wiem, na botach. No.
Odpisałem Konradowi Lewemu.
Nie działa?
Nie wiem.